All the accessories were developed in parallel with the vehicle itself, so the work is seamless and installation is easy. Free standard options.
Because of its intelligent smoke projection feature and power assist, the Lock J offers the best handling in this mode. Set this all up, the Dynamics DV system is the most intelligent semi-active damping control system in the industry.
Hi, I'm Jen. We're from the Powertrain Group, and today we're here to tell you about the Active Series. The Razor Pro R offers three unique drive modes: Rock, Sport, and Race. Rock mode offers control, tight trails, technical terrain, and of course, rock climbing. Is like general everyday driving. Race mode is
So I work in sales exhaust valves, and one of the exhaust systems in the industry. We don't have at the front of the engine, we have a
In addition, the engine features hydraulic
This is a very lightweight.
High speed and high revving engine.
Allows for
Another design element of this engine is the total so that in high
Witam wszystkich. Chciałbym przedstawić model Polarisa Scrambler S na rok 2022. Z takich rzeczy, które go odróżniają od modelu wcześniejszego, jak widać na pierwszy rzut oka mamy zmienione malowanie, niebieską perłę. Mamy zmienioną pompę hamulcową, która jest dużo bardziej wydajna w porównaniu do poprzedniego modelu. No i oczywiście też posiada funkcję hamulca ręcznego. Jeśli chodzi o takie jeszcze zmiany, no to mamy na pewno trzystopniowe wspomaganie kierownicy. Rozrusznik został uszczelniony, poprawiony został w porównaniu do poprzedniego modelu. No i mamy blokadę pojazdu za pomocą kodu PIN, czyli możemy go zabezpieczyć przed niepowołanym uruchomieniem. Z rzeczy takich, które zostały doposażone w tym pojeździe na życzenie klienta, mamy zamontowany czujnik temperatury paska. Dzięki temu można monitorować, w jakim przedziale temperatury pracuje przekładnia CVT. No i automatycznie na podstawie tego możemy wydłużyć żywotność paska. Układ wydechowy, który jest zamontowany, też jest akcesoryjny. Jest to wydech przelotowy firmy RJWC. Dzięki temu, wiadomo, sprzęt troszeczkę jest żywszy i dużo mniejsze opory spalin stawia. Jeśli chodzi o takie rzeczy dla komfortu kierowcy, mamy zamontowaną ogrzewaną kierownicę oraz dźwignię gazu. Jest to zestaw fabryczny Polarisa, który posiada dwa stopnie: mocne grzanie wyłączone, słabe grzanie i tak samo dźwignia gazu.
Pojazd został odblokowany oczywiście. Komputer posiada 3 tryby pracy. Performance, najmocniejszy, standard i work, który możemy wykorzystywać do pracy. Dużo delikatniej oddaje moc, dzięki czemu pojazd jest bardziej taki przewidywalny. Z rzeczy, które jeszcze zostały zrobione podczas przeglądu zerowego, <clears throat> na życzenie klienta zostało zamontowane punkty smarne we wszystkich wahaczach, w układzie kierowniczym, dzięki czemu mamy na pewno dużo bardziej żywotne to zawieszenie. Regulator napięcia, który znajdował się przed chłodnicą, został przeniesiony. No i regulator mamy przeniesiony za lewe przednie koło. Tutaj może pokażemy. Mamy przeniesiony regulator napięcia. Filtr powietrza także został wymieniony na akcesoryjny Twinera gąbkowy do nasączania. Jest dużo bardziej skuteczny. No i wiadomo, mamy możliwość wielokrotnego użytkowania tego filtra. Wydech, który jest zamontowany, jest z tak zwanymi czarnymi końcówkami, czyli posiada funkcję jeszcze zamontowania DB Killera w celu wyciszenia troszeczkę tego pojazdu. Oświetlenie, które zostało też zamontowane przez nas w serwisie, mamy przyciemnione lampy LEDowe z aktywnym kierunkowskazem. Zaraz włączymy go, żeby zaprezentować. Jeśli chodzi o przednie reflektory, także mamy zmienione na LEDowe. Dodatkowo mamy zamontowaną lampę LEDową firmy Osram z taką belką, łezką podświetlaną. Jeśli chodzi o wylot przekładni CVT, zostało także u nas w serwisie zmienione wylot powietrza, dzięki czemu do przekładni dużo gorzej jest się dostać wodzie i zanieczyszczeniom. Zawieszenie w stosunku do fabrycznego też mamy zmienione, kompletne amortyzatory firmy Walker Evans z pełną regulacją, możliwość regulacji napięcia wstępnego sprężyny, tłumienie dobicia wolnego, dobicia szybkiego i tłumienie odbicia, które znajduje się na dole amortyzatora.
W pojeździe też został zdemontowany hak. Zamontowaliśmy w miejsce haka rozpórkę, wzmocnienie, które stabilizuje ramę. Stelaż bagażnika, dźwignia zmiany biegów zostały pomalowane w kolorze czarnym. Jest to lakier proszkowy, odporny na zadrapania. Poszerzenia nadkoli, w które był pojazd fabrycznie wyposażony, zostały zdemontowane również na życzenie klienta, dzięki czemu pojazd jest troszeczkę węższy. Wiadomo, błoto może troszeczkę bardziej będzie chlapało, ale między drzewami i tak dalej będzie to na pewno na plus. Z tyłu mamy zamontowany oryginalny box firmy Polaris. Box jest zapinany za pomocą takich klamerek. No i oczywiście demontaż i montaż jest za pomocą lockride'ów, czyli system beznarzędziowy. Nie potrzebujemy żadnych narzędzi, kluczy i tak dalej. Jest to wpinane po prostu na zatrzask. Jeśli chodzi o konsolę, licznik i tak dalej, po uruchomieniu zapłonu mamy standardowo przywitanie Polaris, funkcje, które znajdują się na liczniku, poziom paliwa, informacje o niskim poziomie paliwa. Po zatankowaniu wiadomo, tutaj kreseczki rosną, znika napis. Informacja o napędzie, w tej chwili mamy napęd na sam tył, informacja o mapie zapłonu, którą wybraliśmy, performance, standard i work. Godzina, informacja o napędach, informacja o przełożeniu, które aktualnie jest w skrzyni biegów, parking, wsteczny, neutralny luz, reduktor LK, no i biegi szybkie na wyświetlaczu. Funkcje, czas do serwisu, odlicza to nam do zera. Po zerowaniu wyświetla się informacja, kluczyk miga, wtedy wiadomo, trzeba udać się na przegląd. Czas pracy, który możemy oczywiście zresetować za pomocą przycisku funkcyjnego w manetce lub za pomocą strzałek. Temperatura płynu chłodzącego silnika, prędkość obrotowa silnika, prędkość pojazdu, przebieg całkowity, dzienny przebieg, który oczywiście też możemy zresetować, drugi dzienny przebieg, Napięcie akumulatora, motogodziny silnika, ile ogólnie silnik ma przepracowane. No i tutaj te funkcje się powtarzają. Po przejściu w dodatkowe menu mamy te funkcje, które są ukryte. Zmiana z kilometrów na milę, stopni Celsjusza, ustawienie zegara, kolor wyświetlacza. Mamy dwa do wyboru, czerwony, niebieski. Jasność wyświetlacza możemy sobie zmniejszyć lub zwiększyć. Jest funkcja taka oczywiście automatycznego ściemnienia. No w tej chwili się nie ściemni, bo jest dosyć tutaj, nie ma po prostu światła intensywnego takiego słonecznego, gdzie mogłoby to zadziałać. Parowanie z Bluetoothem, możemy sparować ten licznik z telefonem, będziemy mieli informacje odnośnie połączeń, SMS-ów i tak dalej, zasięg i ilość baterii. Czas do serwisu możemy tutaj zaprogramować dodatkowo, nadać kod PIN, no i oczywiście zmienić go, tak? I ostatnia funkcja to jest wspomaganie. Teraz w tej chwili mamy na środkowej mocy, tutaj mamy na najwyższej, ta kierownica dosłownie w dwóch paluszkach pracuje. No i dla tych, którzy lubią szybką jazdę i to wspomaganie nie jest potrzebne aż tak intensywne, najsłabsze. Bardzo fajny pomysł, jeśli chodzi o te funkcje wspomagania, bo naprawdę brakowało tego w poprzednich modelach. Tuleja, jeśli chodzi o kolumnę kierowniczą, tak samo została zmieniona na tuleję poliuretanową, dzięki czemu praktycznie jest dożywotnia. Tutaj wykończyliśmy ten plasticzek za pomocą uszczelki, dzięki czemu przewody, wiązki elektryczne i tak dalej są zabezpieczone przed przecieraniem.